Dobra, teraz proszę mi powiedzieć, za co chce pan tego pana zabrać na komisariat?
Cyganki, chodźcie tu.
Słucham, za co chce pan tego pana wziąć na komisariat?
Za co?
Nie ma za to. Za to, że pan nie nazwał gestapowcem. No, to na to pozwolę.
Ale co pan robi?
Co robię, proszę pana?
Pan jest Polakiem?
Rozmawiam. 2 do 5, 2.
Jeżeli potraficie mnie aresztować, to się... Co ty chcesz ode mnie? Co ja ci zrobiłem?
Dobra, już, już, już.
Ludzie, weźcie, weźcie.
Tak, nie będziemy rozmawiali spokojnie.
Za co chcecie tego pana wziąć na komisariat? Słucham. Za co? Pod jakim artykułem?
Porozmawiajmy na spokojnie.
Słucham, pod jakim artykułem?
Siostro, wczoraj było zesłanie.
Już. Niech pan sobie stoi grzecznie.
Pod jakim artykułem?
Panu zdrowia, także jest.
Za co chcecie tego pana wziąć na komisariat? Słucham.
Ale za co?
Czekamy na patrol policji, tak? Czekamy na patrol policji.
Wszystko, wszystko. Za co chcecie tego pana wziąć na komisariat? Słucham.
Pan nie jest rzecznikiem tego pana.
Ty masz prawo wiedzieć. Za co?
Właśnie pan nie pyta, to pan pyta.
Zapytaj, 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 zapytaj.
Panu powiedziałem.
Za co?
Niewożenie, proszę pana, funkcjonariusza publicznego jest przestępstwem.
Słyszałeś to?
Słyszałem, nagrywam cały czas.
Dobrze.
Będzie pan stał spokojnie?
Będzie pan stał spokojnie, czy panu mam założyć kajdanki.
Ale puść mnie. Jesteś w miejscu.
Ale a nie kim?
A co ja ci zrobiłem? Co ja ci zrobiłem? Powiedz.
Pytam się pana, czy będzie pan stał.
Ale powiedz mi, co ja ci zrobiłem. Co ja ci zrobiłem? Co ja ci zrobiłem? No co ja ci zrobiłem? Ej!
Dobra, już. Koniec.
Ej, ja nic nie zrobiłem.
Stoi pan, to niech pan sobie stoi.
Jadę spokojnie, mam swoje dzieci.
Czekamy na policję.
Mam swoje dzieci, ej!
Poczekamy na policję. No i będę się ganiał tutaj, no.
A co ty coś zrobiłem?
Za co chce pan tego pana wziąć na...